Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down, down, up and down, down, up and down, down.
I teraz przejazd na Oh my God!
Bóg mnie wybrał. Jesteśmy na garażu u Grzesia, który ma nas już dość. Przed wyjazdem na dynamitki są wymieniane przewody hamulcowe. Wrzucamy stalowy oplot, bo nam to puchło, jak jeździliśmy na lewej nodze. Olej, filtry, dołożony czujnik od temperatury oleju. Już prawie dołożony. Jeszcze tutaj musimy pociągnąć kilka kabelków. Zakładamy teraz na wyjazd nowe fele. Tego po Białymstoku nie udało się zrobić, to znaczy no Tiki to lekko wyciągnął, żeby jakkolwiek się tutaj przymykało. Ale przynajmniej jest symetrycznie, bo z drugiej strony też było puknięte, więc jest spoko. <laughs> Mam nadzieję, że to wszystko wejdzie do hobby boxa. Pewno bierzemy żabę, żeby sobie koła zmienić. Yy, klucz udarowy, skrzynkę z narzędziami. E, a jeszcze jakąś chemię, coś żeby auto przemyć trochę. Hobby box się przydaje. Materacyk, namiocik, coś do spania. Śpiworki, jakieś lampeczki na zmianę. Ostatnie szlify. No niestety, auto jest przygotowane wizualnie trzy na dziesięć, ale nadrobimy to jazdą. Myję szybki. Już w miarę zapakowani, tylko jutro koła od wulkanizacji odebrać i jechanka. Dojechaliśmy wczoraj koło pierwszej w nocy dopiero, bo było dużo wypadków po drodze. No ale jesteśmy rozpakowani, naszykowani, jedziemy zobaczyć, jak autko podaje. No i co, dalej oglądajcie, będzie jechanka.
Robiliśmy kilka kółek. Wszystko było spoko do momentu. Do tego momentu. Nic, szukamy chłodnicy. No i co, kochani widzowie? Chłodnica jest y, dostępna y, od ręki tylko we Wrocławiu. No i wydzwoniłem y, ziomala, który ma mi to odebrać i nadać y, przesyłką konduktorską. No także dzisiejszy dzień skończył się na, nie wiem, dziesięciu przejazdach. Patrz, co jest grane. Mój przyjaciel z Wrocławia nadał mi chłodnicę przesyłką konduktorską.
Bardzo.
Zobacz, z jakim ładnym
Pana pociąg uratował nam życie.
obrazeczkiem.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy bardzo.
No i co? Chyba jutro pojeździmy.
Jedziemy upalać.
Dawaj tą kurwę, dziurawimy ją.
Ups, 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 ups. Kamerować.
Dawaj do Nissansa ją wkładaj.
No. Powinno być do B M W, a nie do Nissansa. Co to kurde nam mi dali? Dzisiaj rozjebaliśmy, Hubercik.
Kurwa, szkoda, że samochód!
Tak wygląda człowiek z naprawionym samochodem. Jutro zapierdalamy ostro. Dwa.
Tak było dzisiaj.
No.
Kolejny dzień zmagań, jak tam nasz teammate?
Jedyne, co trzeba było zrobić, to trzeba było wymienić opony i los chciał, że wulkanizacja przywiozła dwie maszyny do opon i obydwie się zepsuły.
Oby poszło, bo teraz macie czterech zawodników w swoim teamie.
I nikt nie wie, jak to wygląda.
<laughs> I nikt nic nie wie.
No, mam nadzieję.
Pojeżdżone będzie więcej?
Mam nadzieję, że więcej. Że tak z dziesięć razy więcej niż wczoraj.
Kto mi wytłumaczy zasady?
A, dobra. To jak, to co, będziemy tu zjeżdżać?
Tak, tędy jest zjazd, a tam jest wjazd.
Aha. To wszystkim się popierdoli, ale...
Tak, jak zwykle zresztą.
Tróją się ładować, czy dwóją?
Dawaj, trójo.
Tróją?
No.
Ładnie! Muszę mieć tu pancernik.
Up and down, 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 down. Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down, down, up and down, down, up and down, down, up and down, down.
Hey, baby, I like to see you move. Come on, free your body and dance into the groove. Oh my God, do everything you want. It will be together, baby, all night long. Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? You can kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't Kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't fall in love with me.
No, widzowie, trwają przygotowania do zawodów. Tutaj mój teammate, któremu niestety wywaliło wspomaganie, ale coś tutaj chłopaki próbują zrobić, żebyśmy mogli chociaż dwa kółeczka przejechać.
Ja dawaj swoją pompę.
Plan jest taki, ja jadę z przodu, mam najmniej mocy, za mną jedzie Hubercik, turbografia, a najmocniejszy na końcu, żeby mógł się tam jakoś doklejać.
Składający się już na starcie to Team Kundle, składający się z...
Me.
I teraz przejazd dla widza. Hubert, piękne, piękne trzysta sześćdziesiąt entry do wyjazdu.
Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on, are you ready? Up and down on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on, are you ready? You can kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't fall in love with me. Kiss me and hurt me, hug me and hit me deep, deep inside, but don't fall in love with me.
Up and down, up and down, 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 up and down, down, up and down, up and down, down, up and down. On my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Up and down, on my body, make me feel your size, daddy, move it on, shake it on. Are you ready? Ready?
Yo.
Wanilio.
Idzie do Bongrabosa, tego chudszego brata.
Dziękuję. Dla ciebie.
Dzięki. Dziękuję. Sztosik.
Piję chemikami, zamówiłem szamy z Benihany. Odpaliłem bubblegum mapy, zamuliłem panie. Miałem gdzieś tam iść, ale nie. Wykonam.
No, elegancko. Wracamy na kółkach. W ogóle to mało opon nam zeszło. Ja przez jeden dzień zdążyłem spalić e, dwa niecałe komplety. Więc super. Poza tym, że dzisiaj rano jeszcze nam e, spadła opaska i znowu wylało płyn, e, no to samochód się spisywał superowo. Przy maksymalnym upalaniu temperaturka była sto dziesięć, więc nawet nie trzeba było jakoś często chłodzić fury, tylko, tylko oponki. Poza przygodami z mm, chłodnicą, to weekendzik super. Pojeździliśmy sobie, dzisiaj to się maksymalnie wyjeździłem. Praktycznie cały dzień na torze. Chyba nawet nie będziemy wyciągać z samochodu opon, bo dwudziestego trzeciego jedziemy na Underforest, więc e, niech to sobie tutaj leży i czeka. Kompakcikowi damy troszkę odpocząć. Fajosko, dzięki wszystkim, którzy mi pomogli w ogarnianiu samochodu i części i w ogóle w wielu innych rzeczach. To jakieś tam nagrywki, zdjęcia, sztos. Będziemy jeszcze jeździć w tym roku na jakieś evenciki. Jeszcze dla widza. Co do jazdy na rewersie, było o wiele łatwiej, można było wpadać w patelnię na trójce. Tylko trzeba było to zrobić dobrze, żeby resztę trasy dobrze pokleić i tam polecieć z prędkości nie za dużym kątem. To musiało być idealnie, musiało być idealne wejście, udało się tak, myślę, że kilka przejazdów zrobić. No i moje przemyślenia są takie, że jazda low powerem jest o wiele ciekawsza, bo jest o wiele trudniej. Musisz dopiąć wszystkie zakręty perfekcyjnie, żeby pokleić tą trasę tak, jak się powinno to zrobić, po-, poprawną nitką. Także była zabawa, było troszkę kopaniny, chociaż i tak nieźle, nieźle podnosił trójkę. Jestem w szoku, bo nie sądziłem, że będzie tak podawał. No najlepiej jak jeździłem sam. Jak brałem kogoś na pasażera, to już było to czuć na, na samochodzie, że gorzej podnosił. Ale super, super się sprawdził. E... Pamiętajcie, żeby zajrzeć na mojego Instagrama. Im więcej ludzi będzie mnie obserwować, tym bardziej będzie mi się chciało robić dla was materiały i rzeczy. Jeśli się podoba, to prześlij to dalej komuś. No i lecimy z tematem. Będziemy sobie razem driftować.
Jeździć po różnych eventach, poznawać fajnych ludzi, działać. Pozdro.